Pod nami wytwarzają.
Czekaj, czekaj, jeszcze jestem koło.
Idę na kucku, idę na kucku.
Okay.
A zdążą wytworzyć już wszystko, co...
Nie, jeszcze raz wytwarzają.
Coś fioletowego.
Rzucam najdami.
A to jeszcze pod nami jest.
Tak.
A to trzech jest. Chyba. Minus 75 jeden.
Powalony jeden. Plecy dostaje, a nie, to nie plecy dostaje. Fake info.
Jest obity.
Weź sobie z niego...
Na mnie, na mnie, na mnie leży.
Ty?
Leży.
Weź sobie fioletowy armor, tu leży na tym typie.
Już z tego też mam. Tu.
Na dole jest trup. Na dole jest trup fioletowy.
No, tak, tak. Tutaj, tutaj. Jeden palany, drugi tutaj.
Okej, idę, idę, idę.
I drudzy są tam. Słyszę tu. Pod nami. Tu się strzelają.
Mhm.
Jeden leży.
Góra, góra, góra!
Jest blisko, bo się aktywowało.
Rzuć jeszcze raz, o ile to ma timer.
Jeden palony. Awon słyszę.
Jak coś, to masz tarczę, jakbyś potrzebował na zmianę.
Jest. Minus 30 ma. Minus 40.
Atakowany. Powalony.
O.
No.
No.
No cóż.
Cóż.
Bardzo anticlimactic, ale dobrze.
No, pierwsza gra po powrocie zwycięstwa.
Będziesz widział jakiś plecak, nawet biały, to ja...
Coś ląduje. A, replikator pewnie. Chociaż? Zrzut lifeline.
Nie, to jest zrzut lifeline. W bok dostajemy.
Stamtąd.
Tu, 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 tu. Obok, obok, obok. No dobra. Dobra, jeden powalony. Tu jest. Dobra.
Mhm. A to nie była lifeline.
Nie, to jest jeszcze jeden team. Ja lecę dalej tutaj. Nikogo tu jeszcze nie było, bo wszystko pozamykane.
Nie, tu jest pootwierane przecież.
Okej. Nie łapię tego.
Gdzie ta tarcza?
Ale nie.
Linka, linka.
Mogę ci oddać jedną, masz.
Linka, linka nad nami.
Okej. No jest! Newcastle, fioletowy armor.
Do lewej przebieg. Dostał 28 za armor.
Palony.
Tu ma kumpla. A, tu na mnie, na mnie, na mnie. Leczy się. O, ładnie. Jadą linką, będą jechali do nas linką.
Strzelają do nich też. Jeden palony.
Okej. Drugi też.
Drugi leży.
Okej, no ja nie mam też. Więc niestety nie dam ci.
Jest tam dalej.
Tu drugi chyba. Tak, awczy. Tak, awczy gościu.
Palony.
Dobra. Ktoś jeszcze do niego strzela.
To ja.
Okej, ja leżę niestety.
No jest problem, że teraz to twoja.
Możesz zniszczyć te moje przecież.
Na dole potwierane, to musi być inny team.
Okej. Są, widzę. Jeden na górze. Na pingu. Drugi biegnie po skrzynkę.
Tepa się loba.
To jest Loba i ten. I Gibi.
Nie pokazuj się, nie pokazuj się, oni muszą do nas.
Okej. Nie wiem, czy mnie i tak już nie widzieli, ale... O, zlutowali.
Jeden niebieski.
Okej. Drugi też. Loba powalona.
Leży. No, ktoś tam jest. Są świeżo otwarte skrzynki i nie ma już zrzutu, nie świeci się.
Mhm. Tak, łuny, no. O, walił do mnie od góry.
Strzelają do nas.
Z dachu tego budynku na 105. Ja bym popchnął do naszego.
Jesteśmy
Chociaż nie wiem, jestem
Możemy wrócić dokładnie tą samą drogą, co przyszliśmy.
Dobra, ja się podleczę tutaj na maksa.
No, chodź, wrócimy tą samą drogą, co przyszliśmy. Tam pod mostem przejdziemy i...
Dobrze. Coś tu mnie to Help!
Tepnę. Tu są drzwi, uważaj. Chodź, chodź wyżej, chodź wyżej. Nad nami biegają.
Okej.
No, jesteśmy w złej sytuacji.
Bardzo zły. Aszkę mieli, wiesz? I tą Aszką tepnęli ultę.
A, minus 91.
Kolejny skrakowany, skrakowany, Aszka skrakowana.
Ja idę, obchodzę ich.
I połowa po HP. Okej.
Jeden palony.
Okej, drugi tam. Niebieski armor. Połowa.
Low, bardzo low, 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 low. Dobra.
Dobra.
Jest tam.
Tam coś tepnę tam.
Wylądowali tam właśnie. Wylądowali tam właśnie.
Nie wiem, czy to nie były ogniki lawy jakieś, ale to mogli być oni.
Nie, nie, nie. To oni, to oni.
Okej. To mają po prostu tego, Octane'a.
Octane'a albo Valkyrie mają.
Nie, to mi się wydaje, że to był Octane.
Możemy czekać jeszcze strefa tutaj, żeby się jeszcze nie pokazać.
Tak. Chodź w kolejnej strefie po prostu.
Wybijają się cały czas na 120.
Okej. Chyba to nie są ludzie.
Są tam.
A nie, to są.
Szukają nas, szukają nas. Na SE lecą.
Aha, widzę, jeden biegnie do nas, Octane.
Jest Octane. Dawaj, dawaj.
Skrakowany prawie, skrakowany.
Kurwa, 18 po HPK.
Też mają kataliz.
Powalony.
Jedna ściana nie jest moja. Jest, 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 jest.
Okej.
Leży.
Dobra, easy.
Jak
O.
wróg?
Drzwi wzmocnione.
Nie, nie są wzmocnione.
O.
Normalne.
Aha, bo po prostu u mnie drzewo tak rzuca cienie, że...
Dzień dobry, co jest gra?
Dzień dobry. To co zawsze.
Czyli Apex gracie.
No.
Dokładnie. Co innego moglibyśmy my grać?
Wiem, że displeców będą. A nie mam małych apteczek w ogóle.
Mogę ci rzucić dwie.
Czekaj. A nie, mam, dobra. Ja to pomyliłem tarczę jedną z tym. Chcesz jakiegoś Feniksa? Albo duże tarcze?
Duża apteka jedna by mi się mogła przydać, bo mam dwie, mam jedną.
Dawaj, żebyśmy strzelili chyba, bo ci drudzy do nas nie wiedzą. Albo chce się dogadać, żebyśmy się bili.
Dogadał się, żeśmy pokłócali, dogadaliśmy się.
Ja tam nie wiesz.
Ja też nie.
Otwieramy i próbujemy tam... Tam dwóch.
Dwóch, Kostik i... O kurwa, ale wyrwałem serię.
Wracaj, wracaj szybko. Ścianę chyba.
Okej.
A, to tak tylko mogę.
No i chujowo, bo oni są...
Tutaj.
Prawa, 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 zeskocz do prawej. A.
Ale on jest low.
Jeden leży w ogóle. Powalił mnie, ale jest ten. Tam są full chyba. O, fioletowy armor.
Wystarczająco mocne, by móc przebić.
I niebieski plecak.
Wykryto. Stąd, stąd, stąd.
Aha, widzę, widzę, widzę.
Rozbiłem drzwi.
Okej, myślę, że jesteś sam.
Jeden low.
Wiem. Powalony. Drugi miał czerwony armor, już nie ma.